Przystępujemy do losowania listy rezerwowej na LARPie Projekt Gideon. Mamy do rozdania dwa miejsca na liście rezerwowej, dwa miejsca dla kobiet i dwa miejsca dla mężczyzn. Zaczynamy od dziewczyn. Przypominam, że tutaj kolejność ma znaczenie. Pierwsze miejsce otrzymuje Kamila Tatarynowicz. Drugie miejsce na liście rezerwowej otrzymuje Jagoda Wicherek. Przechodzimy do losowania listy rezerwowej wśród mężczyzn. Pierwsze miejsce na liście rezerwowej otrzymuje Łukasz Ososiński. I drugie miejsce na liście rezerwowej otrzymuje Maciej Wanicki.